Idzie to. Siemano, dzisiejszy odcinek spontaniczny bardzo, bo dopiero po y, ogarnięciu przedniego kółeczka stwierdziłem, że może na, nagrać odcineczek y, taki serwisowo-poradnikowy, jak w domowym kąciku przy y, prostych narzędziach wymienić dętka na mleko. Y, przednie kółko elegancko siadło, znaczy prawie elegancko. Teraz się będę zabierał za tylnie kółko, bo trzeba będzie wymienić w ogóle na nowo opona. I co będzie potrzebne? Pompka stacjonarno, zwykło taśma termoizolacyjno, yy, mleko, tu mam akurat stansa, yy, jakiś kubeczek, do którego se od, od, no tam wlejemy te mleko, ile tam kto uzna za stosowne. Yy, tutaj zaworek pod mleko. No oczywiście musi być coś do ściągania starej opony i zakładania kolejnej. I tutaj imbusik dwa milimetry, którym przebijemy już yy, nałożono taśma pod, pod ten zaworek. No to zaczynamy od zdejmowania kółeczka. Jadymy z tym koksem. No.
Dodasz jakąś relaksującą muzyczkę i...
Mhm. Można sobie wziąć jakąś szmatkę nasączoną, wytrzeć ranty obręczy, jak są brudne. No i lacze kuboty, to jest oczywiście obowiązek, nie? I skarpety jakieś. Nie mam akurat białych, ale da się przeżyć. Ta już oponka idzie do wyrzucenia i będzie montowano nowo. No i za pomocą taśmy termoizolacyjnej, ale już takiej trochę lepszej, a nie jakiś tam z chińskiego bazaru za pięćdziesiąt groszy dziesięć metrów, obklejamy se elegancko całą obręcz, ale tak ja to zrobił w przednim kółeczku trzy okrążenia i myślę, że tyle styknie. No i dobra, no. No, taśma elegancko leży. I teraz ka jest otwór na wentyl. Ciach. Tak wygląda mój stary wentyl pod mleko. Nakrętka z o-ringiem uszczelniającym. Dobra, zakręcamy wentylek. Przeciskamy. Dociskamy. O-ring.
I dokręcamy do oporu. Powinno być dobrze. I teraz do pewności odkręcamy i sprawdzamy w ogóle szczelność tego zaworka. Jest dobrze. Ufam, że opona fajnie wejdzie nowo. Także montujemy po prostu już od razu na obręcz. Mieszamy. Z racji, że ta nowa opona nie chce się tak zarąbiście trzymać w obręczy jak ta staro, zacieśnia to, żeby mi to nie zjeżdżało. Mamy se mleko i wlewamy. Powolutku przesuwamy mleko już do tej założonej części, a tu se musimy teraz to założyć. E, poszło łatwiutko. No i teraz ogólnie ściągamy se tasiemki. I teraz przychodzi ostatnia część roboty, czyli napompowanie powietrza. I tu generalnie najlepszy byłby jakiś dobry kompresor albo te strzały, co są z naboi C O dwa, o ile opona będzie fajnie leżeć. No tamta mi się udało zrobić po mniej więcej dwóch, trzech minutach pompowaniu. Zobaczymy, ile będzie potrzebować nowo opona. I to trzeba intensywnie po prostu jechać.
Dób!
Elegancko!
No pompimy przynajmniej na dwa bary, jak nie więcej, żeby fajnie tutaj rawki zaszły. Potem można te ciśnienie już obniżyć, ale siadło elegancko. Montujemy ośka i sprawdzamy. Tu fajnie i tu fajnie. No i siadło, proszę Państwa. Według czasu zaczęliśmy dwadzieścia siedem po, a jest pięćdziesiąt jeden, czyli ile? Prawie dwadzieścia pięć minut? Dobrze liczę? No, dwadzieścia cztery minuty.
Chyba tak.
Wymiana dętki na mleko w domowych warunkach. E, tu sobie jeszcze można obetrzeć, wiadomo. No jest dobrze, jest dobrze. Nic, nic nie syczy, nic nie uciekło bokiem. No trzeba będzie zrobić jeszcze, wiadomo, trasa testowo, ale raczej nie przewiduję jakichś katastrof montażowych.
Z takim mlekiem już chyba kawy nie zrobimy, nie?
No ile ta, te mleko będzie mieć? Z trzydzieści procent? <laughs> Tako bardziej śmietanka do, do zupy już.
Je, król orzeszek. <laughs>
<laughs> No i cacy. Kubota rules. Bez Kuboty nie ma roboty.
Yo, yo.
Elegancko. Ja, co ja zapomniał. Napis nie jest nad wentylem, tylko rotation. Ludzie mnie zabiją, jak to zobaczą. Zasady Veluminati zło złamane. Ja.
Ja. Trzy waty mniej.
O. Idzie to. No i dogrywka materiału z salonu. Przechodzimy w teren. Kamerka mam po lewej stronie. E, tutaj za mną Skrzyczne, jo jest e, miejscowość Wieprz. E, obok Żywca. Robię tutaj research terenów. No i rowerek. Dzisiaj mamy e, piątego lipca, a ten, to nagranie z salonu, Kajo to wymieniał, to było w majówka, czyli dwa miesiące temu. I po takim czasie miałem kilka wypadów na tym M T B.
I wszystko cacy się trzymie w tych tubelessach, mleko nie uciekło, także jest dobrze. Były tam traski w rejonie Barani Góry, tak, Barani, te kamole tam takie, te ostre, te zjazdy takie, wszystko fajnie trzymało. Tam Szyndzielnia, Klimczok, Magórka Wilkowicko, Chrobaczołąka, tutaj drugi raz haratą te tereny przy Żywcu i wszystko fajnie się w tym rowerku trzymie. Eno, jeśli chodzi o trzymanie ciśnienia, no to tak, no raz na tydzień trzeba dopompować te opony, ale to jest chyba norma, mi się wydaje, nie? Jak miałem dętki, to, to też musiałem tak dopompowywać co tydzień, co tam dziesięć dni, co no coś takiego, nie? Mniej więcej. No miesiąc to trzymać nie będzie. No, także taśmy te zwykłe, izolacyjne, te czarne, chyba według mnie zdowają egzamin, skoro dwa miesiące tutaj wszystko fajnie gro i bucy i jeździ. Natomiast jakby to był rower szosowy, może gravelowy, nie wiem, ale szosowy na pewno, jak macie ciśnienia po pięć osiem bar, no to tako taśma zwykło, to nie wiem, czy by wtedy dała, może wtedy trzeba kupić jakąś taką już profesjonalną, fest mocno na duże ciśnienia, ale tutaj wszystko fajnie działo. Także tyle z takiej mojej nagrywki. Ja jestem zadowolony z mojego domowego patentu. No i elo, jada w dół, tam zabudowania, bo kurwa byłem w takiej dżungli teraz. Pojechałem na ryzyko w dół i okazało się, że tam takie mokradła były, a ściana z powrotem dwadzieścia procent do góry. No i kufa, jak ja tam przez te mokradła przechodził bokiem, przez chaszcze po tym. Kufa, ja już miał strach, że ja tam zostanę i mnie nikt nie znajdzie. Ale kufa, jakimś cudem znalazła się droga, utwardzono i wróciłem do świata żywych. I dzięki, dzięki temu nagrywam ten materiał.